Tarnowskie juwenalia nabierają wiatru w żagle. Już dziś w Państwowej Wyższej Szkole Zawodowej rozpocznie się maraton filmowy. Będą prezentowane cztery filmy, a na terenie kampusu przewidziane jest wielkie grillowanie.
Wkręceni dwa, Bezwstydny Morderca i, i znany Wielki Gatsby. Planujemy wielkie grillowanie, zobaczymy, czy pogoda nie pokrzyżuje nam planów. Jeżeli będzie padało, przełożymy. Przełożymy, zrobimy grillowanie w innym terminie, który, który pozwoli nam naprawdę dobrze się, dobrze się bawić.
A już jutro na motodromie w Zbylitowskiej Górze Pro Driver Show, czyli impreza przeznaczona dla fanów motoryzacji.
Pro Driver Show. Atrakcje, które, które zaplanowaliśmy, ucieszą pewnie głównie fanów motoryzacji, szeroko pojętej motoryzacji. E, dość, dość duża dawka adrenaliny, ale też i, też i szkolenia, e, ogrom wiedzy, którą będziemy chcieli przekazać zwłaszcza młodym ludziom, młodym kierowcom. Przede wszystkim symulatory zderzeń, symulator zapinania pasów, e, alkogogle, czyli e, szeroko pojęta prewencja w ruchu drogowym. Oprócz tego szkolenia dla kierowców, którzy posiadają już prawo jazdy, posiadają własny samochód. Będzie można wygrać szkolenia na torze, będzie można spróbować swoich sił na, na płycie poślizgowej. Wszystko w Zbylitowskiej Górze, ulica Jaworowa dziesięć, od godziny trzynastej.
W niedzielę kulminacyjny punkt tarnowskich juwenaliów, czyli koncerty największych gwiazd i nie tylko.
piętnastego maja, godzina czternasta trzydzieści, otwieramy bramy pod y, Centrum Handlowym Echo. Oprócz, y, oprócz koncertów y, głównych, y, koncertów naszych, naszych lokalnych artystów, będziemy mieć na przykład Wesołe Miasteczko o godzinie piętnastej, pokaz zumby, więc mam nadzieję, że każdy z mieszkańców Tarnowa znajdzie coś dla siebie. O godzinie dziewiętnastej zapraszamy na koncert Soboty, godzina dwudziesta, wtedy scenę, scena należy już do, do Kamila Bednarka, godzina dwudziesta pierwsza, e, rytmy disco, Tomasz Niecik.
Przypomnijmy, że w obliczu modernizacji Stadionu Błękitnych w Tarnowie tegoroczne juwenalia odbędą się wyjątkowo na parkingu Centrum Handlowego Echo. Ivan Komarenko będzie gwiazdą wieczoru podczas koncertu charytatywnego w Machowej. Na scenie pojawią się także między innymi zespół Why Not i Hideaway. W programie przewidziana jest degustacja potraw, konkursy, licytacje i taniec z ogniem. Zaplanowano także program kabaretowy w wykonaniu uczniów zespołu szkół w Strzegocicach. Głównym celem jest pomoc dzieciom z Afryki w przyjeździe na Światowe Dni Młodzieży w Krakowie.
Kiedy ja zadzwoniłem do pani Felicji, dyrektorki tej szkoły, to ona się rozpłakała. Ona przeczytała szybko od, ode mnie ten, li, ten, li, ten list, maila i odpisała: dziękuję bardzo, jesteśmy szczęśliwi i tak dalej, super fajnie, że, że jest taka okazja.
Za pół, za pół godziny znowu dostaję maila kolejnego. Iwan, ja dopiero teraz wczytałem się w ogóle w treść tego maila. Nie? Ja się popłakałem normalnie. Tak, chcemy być na tej imprezie, chcemy być na Światowych Dniach Młodzieży. Jesteśmy dumni, że nas zapraszasz w ogóle z tego gdzieś tam zakątku tego świata, prawda? Będziemy, nie? Także, także oni są niesamowicie szczęśliwi, a jak oni są szczęśliwi, to i my jesteśmy szczęśliwi, naprawdę. Dla mnie na przykład ludzkie szczęście mnie w jakiś sposób e, daje mi siłę, energię e, do tego, żeby, do tego, żeby się czuć na tym świecie potrzebnym. Serdecznie zapraszamy Was na jutrzejszy koncert, e, który jest zorganizowany na rzecz przyjazdu dzieci e, z Afryki, z R P A. Dzieci, które być może już część z Was zobaczyła w teledysku That's What Papa Said. I te dzieci mają przyjechać na Światowe Dni Młodzieży i zaśpiewać razem z nami dla papieża.
Piknik charytatywny odbędzie się w karczmie w Dolinie Pstrąga w Machowej w sobotę czternastego maja o godzinie szesnastej. Bilety można nabyć w dniu koncertu. Już dziś zapraszamy na kolejny odcinek Patrolu dziewięćset osiemdziesiąt sześć. Program pokazuje codzienną rzeczywistość, z jaką mierzą się tarnowscy strażnicy miejscy. Nasza kamera towarzyszy im podczas interwencji. Prezentujemy także nagrania monitoringu miejskiego oraz rozmowy telefoniczne. Emisja kolejnego odcinka już dziś o dwudziestej piętnaście na kanale Amazing w sieci kablowej Multimedia Polska. Kolejny odcinek Patrolu dziewięćset osiemdziesiąt sześć jest dostępny także na stronie imav T V. Termalika Bruk-Bet Nieciecza rozegra ostatnie spotkanie w tym sezonie piłkarskiej Ekstraklasy. Ich rywalem będzie Górnik Zabrze, czyli drużyna wciąż walcząca o utrzymanie. Aby zapewnić sobie kolejny sezon w Ekstraklasie, Górnik musi z Termaliką wygrać, a w korespondencyjnym pojedynku Górnik Łęczna musiałby przegrać ze Śląskiem Wrocław. Tylko taki warunek dawałby ekipie z Zabrza końcowy sukces. Podopieczni trenera Piotra Mandrysza podejdą do tego meczu ze znacznie większym spokojem po tym, jak zapewnili sobie utrzymanie w Białymstoku.
Cieszymy się również z tego, że ten ostatni mecz nie będzie już w naszym przypadku o niczym decydował. Podejdziemy w pełni zmobilizowani, jesteśmy to winni naszym kibicom, którzy z pewnością jutro przyjdą nam podziękować za, za cały sezon, również naszemu szefostwu, bo przecież gra się po to, żeby wygrywać. No, oczywiście tych zwycięstw w, w ostatnim sezonie na naszym stadionie było mało i chcielibyśmy ten bilans poprawić.
W sobotnim meczu na pewno zabraknie trójki ważnych zawodników. Mowa o Puticewie, Plizdze i Jareckim. Najprawdopodobniej do dyspozycji trenera nie będzie również Michał Markowski. Początek spotkania na stadionie w Niecieczy już jutro o godzinie piętnastej trzydzieści.